Mało kto wie, że tajemnice różne ma sprawa Katynia. Pierwszą to jest, że trzech książąt polskich Rosjanie z honorami wypuścili jeszcze na początku grudnia. Z honorami wypuścili księcia Lubomirskiego, w tej chwili nie pamiętam, trzech książąt, o które starały się rodziny królewskie, czyli komunizm, który zwalczał arystokrację, ugiął się przed naciskiem, pewnie łapówki musieli dostać. I z honorami wypuścili i oni wyjechali na zachód. I zawiadomili rząd generała Sikorskiego, na pewno zawiadomili, nie było, że w obozach siedzą ich koledzy. I dlaczego? I tu jest tajemnica. Dlaczego rząd Sikorskiego nie alarmował na przykład Czerwonego Krzyża? Dlaczego? Bo mógł uratować im życie. Schował to pod sukno, bo teraz wiemy, bo nienawidził Piłsudskiego i to byli na ogół Piłsudczycy, których no były ten, tak w Polsce teraz między partiami jest nienawiść, tak była nienawiść między Sosnkowskim i Sikorskim. A to byli od Sosnkowskiego. Druga tajemnica, dziwna sprawa, no, o satanizm zahacza. To śmierć wszystkich kapłanów w Wigilię Bożego Narodzenia. Wszystkich, bo nie tylko chrześcijańskich. Baruch Steinberg, który nie był chrześcijaninem, też wtedy go wzięli i zniknęli. W Wigilię Bożego Narodzenia. Ma to cechę satanizmu jakiegoś. To są te rzeczy, które czynią z tej zbrodni właśnie jakąś wyjątkową zbrodnię i do końca jeszcze nie ujawnione te są te tajemnice. I jak się mówi o tych tajemnicach, to się zbliża do jakiejś ciemnej tajemnicy zbrodni katyńskiej. I to przestaje być to normalna zbrodnia ludobójstwa. I teraz widać, że to nie jest normalna zbrodnia. To zahacza o jakieś dno niesamowite.